I jedziemy, mili Państwo. Spotkałem kierowców takich jak ja, tylko ci jeszcze dorabiają. No i jeden jest trochę młodszy. Pogadaliśmy o tym, o tamtym, wspomnienia, bo też wspólnie akurat firmy. No, jeden normalny człowiek, a drugi przeciwnik obecnego rządu siepał, skakał, podskakiwał. No, dogryzałem mu też sporo, no ale mówię, nie ma sensu. Tak nauczony. Tylko się spytałem, czy ten rudy, co będziesz, to lubiałeś kraść? No pewnie, że lubiałem. Mówię, dziękuję. No ale polity- polityką nie będziemy się tu bawić. Tralalala. Jest w tej chwili dwadzieścia trzy stopnie. Samochód stał na parkingu, także, mili Państwo, pogoda się trochę zmieniła. Ja wiem, troszkę tak gdzieniegdzie ciut delikatnym, chłodnawym wiaterkiem zawieje. No pochmurno się trochę tak zrobiło. Może i dobrze na razie, no Boże kochany. Przyjemnie jest oddychać. Ładne. Coś będziemy robić, będziemy szykować pomału, kompletować dalej. Jak już wszystko skompletuję, powiedzmy ustawię w pokoju u siebie, to wezmę kamerkę i wam pokażę, mili Państwo, moje, moje zaopatrzenie na wyjazd. Garki dwa jeszcze muszę przejrzeć domowych, bo to nie ma sensu kupować z tego względu, że no kupę pieniędzy kosztuje. Garnek jakiś taki, no, no nie wiem, tam ilolitrowy, o ten samochód jest dobry, to jest Fiacik, nie wiem jak on tam ma, ale w każdym bądź razie jest dobry. Scudo czy jakoś tak. Najtańszy ta, e, ga, garnek, no garnek emaliowany, pięćdziesiąt złotych, no to ludzie.
No bo te, te takie blaszaki, tam te fale, czy tam inne, to możesz za trzydzieści parę złapać, no. Jeden, jeden kupiłem. Ale potrzebuję mieć jeden duży jeszcze. Taki, że no nawet jak ktoś przyjedzie, żeby ziemniaki ugotować, czy coś takiego, no. Dwa palniki mam, kuchenki, no, gaz trzeba naładować. No coś tak pamiętać. No, gaz to nie problem, bo wszędzie po trasie nawet będę jechał, to doładuję. W każdym bądź razie pomału trzeba będzie robić. Przypatrzeć się dokładnie, jak to z tyłu te siedzenia, bo siedzenia muszę wymontować całkowicie. Nie złożyć, tylko wymontować. Wtedy więcej uzyskam powierzchni. No dzisiaj już nie zdążę, ale muszę mocowanie zrobić na antenę z tyłu jeszcze. Na północ teraz jadę, kierunek, no te, tam jest chmury, są ciemne.
Pojechały gdzieś. Pojechały gdzieś. Dziękuję Państwu. Miłego popołudnia życzę. Do następnego.